Kozucha kłamczucha. Za górami, za lasami wędrowała dziewczynka. Nazywała się Zazulka. Nie miała ojca ani matki, szukała służby. Miała dziesięć latek i spłowiały wełniaczek. Pewnego dnia zapukała do wiejskiej chaty. Odemknęły się stare drzwi kołkami nabijane i na próg wyszła gospodyni. W sam czas mi przychodzisz, dziewuszko. Właśnie szukałam pastuszki do mej kozy, rzekła gospodyni. Zostań u mnie na służbie. Na drugi dzień rano popędziła Zazulka kozę na pastwisko, tam, gdzie trawa najbujniej rosła. Jeszcze jej koniczyny nazrywała i u źródełka napoiła. Gdy Zazulka kozę do domu przypędziła, gospodyni pyta: Najadłaś się, kusko? A kozucha kłamczucha odpowiedziała: Nic nie jadłam, gospodyni. Jakem biegła przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Jakem biegła przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. Rozgniewała się gospodyni na Zazulkę i wieczerzy jej nie dała. Popróbuj, jak to dobrze być głodną, zawołała. Na drugi dzień znów kozucha kłamczucha skarży się gospodyni, że nic nie jadła. Ale jesteś przecież gruba jak beczka, zdziwiła się gospodyni. To z głodu spuchłam, rzekła żałośnie kozucha. Idźże na cztery wiatry, takiej pasterki mi nie trzeba, zawołała gospodyni i wypędziła Zazulkę z chaty. Przyszły do gospodyni piesek Hałasek i kotek Wąsatek. Ho, ho! Miau, miau. Gdzie jest Zazulka? Wypędziłam ją, bo mi kuskę głodziła. Ho, ho! Miau, miau. To nieprawda, że Zazulka głodziła kozę. Kozucha jest kłamczucha. Zamyśliła się gospodyni. Sama się przekonam, powiedziała. Przebrała się za Zazulkę, włożyła krótki wełniaczek, głowę przewiązała chusteczką i wypędziła kozę na pastwisko.
Pasła gospodyni kozę, gdzie trawy najbujniejsze, gdzie ziółka najwonniejsze. I jeszcze liście z zagajnika jej znosiła i jeszcze koniczynę z nadrowu jej zrywała, a od wójtowego żyta traweczką ją odganiała. Przypędziła kozę do domu i do izby chyżo biegnie. Długi wełniak przyodziewa, czepiec na głowę wkłada i przed sień wychodzi. Najadłaś się, kusko? Pyta. Nic nie jadłam, odpowiedziała koza i pasterka nie żałowała kija dębowego. Toś ty taka kłamczucha? Wrzaśnie gospodyni. Łeb ci utnę. Przerażona koza zerwała się ze sznura i hopsasu do lasu, do lasu uciekła. Idzie koza po lesie i myśli: trzeba by sobie jakieś mieszkanie zdobyć. Natrafiła na chałupkę lisa, stanęła na progu i groźnym głosem zawołała. Jestem koza niezabita, mam żelazne rogi, żelazne kopyta. Rogami cię zakolę, ogonkiem cię wymiotę w szczere pole. Umykaj, póki żyw. Gdzie ja się teraz podzieję? Skarży się lis. Przyszedł jakiś srogi zwierz i wygnał mnie z chaty. Pomożemy ci, zawołały chórem zwierzęta. Hej, hej, wychodź zaraz, bo to lisia chatka, wołali wilczek i bury miś. Mam żelazne rogi i kopyta, umykajcie stąd, odpowiedziała koza. Przeraziły się zwierzęta, tylko jeż się nie uląkł. Jestem jeż, zawołał srogim głosem, mam ostre kolce. Zwinął się w kulkę i dymnikiem prosto na grzbiet kozy runął. Koza strasznie wrzasnęła i w świat uciekła. Biegła przez las głośno becząc, bo na jej karku siedział kłujący jeż. Idzie zazulka pustym gościńcem i płacze. Wtem zobaczyła kozę. Chodź do mnie, kusko, pomogę ci. I wyplątała jeża z koziej sierści. Przyszły pod drzwi gospodyni. Ja, kozucha, byłam kłamczucha. Dobrze jadłam, dobrze piłam i nigdy bita nie byłam. Darujcież mi, gospodyni, zabeczała pokornie koza.
Gospodyni bardzo się uradowała, Zazulce mleka z miodem w kubek nalała i chleba nakroiła. Za górami, za lasami do dziś żyją razem szczęśliwie.